Cześć, ja jestem Michał i dzisiaj mamy szóstego stycznia, a jutro siódmy, czyli Dzień Dziwaka.
A Patryk?
Przykładem dziwaka na przykład jest nasz kolega Patryk i on wam opowie, kim jest taki dziwak. Dziwakami nazywamy osoby dziwne, które na przykład nie pasują do nas, są troszkę od, od tego wan.
Nie, odizolowane nas typu my.
No tak trochę, ale poza tym e, że dzi dziwaki to wcale nie są takie złe osoby, bo na przykład Patryk wcale nie jest takim e, przykrym człowiekiem, da się go wytrzymać e, <laughs> czasami. Ale czasami jest tak nieznośny, tak jak, tak jak na przykład od godziny, nie?
Dziękuję za komplement.
Bardzo dużo dziwaków żyje wśród nas, e, czego nawet nie zauważamy, ale jednak czasami tak popatrzymy, ale on jest głupi, ale on ten, ale to jest taki dziwak po prostu i, i wtedy zawsze e, jest takie wrażenie, że e, on jest od, od, no, kurde. W sumie zastanawiam się, czemu ja się urodziłem w dniu dziwaka, jak ja wcale nie jestem dziwny, nie sądzisz?
Mmm, jesteś dziwny.
Dlaczego tak sądzisz?
Bo urodziłeś się siódmego stycznia w Dzień Dziwaka.
Tylko dlatego jestem dziwny?
No.
Ale nie. E.
A jestem razem z tobą dziwny, chociaż się urodziłem później.
<laughs> To w czym takim na przykład jestem dziwny?
Wszystkim.
Dzięki. Jak świętować Dzień Dziwaka, no to jest... O, co?
To jest bardzo łatwe.
Nie, to jest wyzwanie, stary.
Zależy dla kogo, bo, bo dla nas to jest aż za łatwe.
No właśnie. Dla, ale nie, to my, to my, my świętujemy cały rok Dzień Dziwaka. No i w takim razie właśnie musimy nie świętować tego Dnia Dziwaka, albo inaczej świętować tak, żeby go nie było.
No właśnie.
Rozumiesz, o co chodzi, nie?
No wiem, wiem, dobra.
Ale to kurde, nie mogę świętować cały rok.
No to teraz...
Ale nieważne, dobra. I tak kontynuując, nie? Jak mamy Dzień Dziwaka, dziwacy, co oni by mogli robić? Nie dziwa, stać się normalnymi, spokojnymi ludźmi.
W sensie, przez dzień.
I przez jeden dzień zostać spokojnym, innym człowiekiem.
Przez dzień. Przez dzień. Ale jak ktoś jest dziwakiem przez cały rok, to nie wiem, czy tak by umiał wytrzymać.
No, ale...
To jest dla niego wyzwanie i to duże.
Dobra, no, wa no właśnie, o to chodzi. Święto trzeba świętować, nie?
No tak.
No. I <clears throat> ludzie, którzy są w miarę normalni, myślę, że to jest mniejszość popularyzacji naszych świąt, naszego ten, tego.
No.
E, <laughs> no to oni by mogli właśnie się zmienić na ten jeden dzień i była taka zamiana ról zupełnie e, na naszym świecie, co by mogłoby zupełnie odwrócić szyki, bo jeżeli ktoś zostałby dziwakiem w dniu dziwaka, nie będąc dziwakiem wcześniej, Mógłby, mogłoby mu się to spodobać. A jeżeli ktoś by z, nie został, jeżeli ktoś by nie chciał być dziwakiem już potem, to wiecie, to może się e, wszystko powalić i tak dalej, więc lepiej nie świętować Dnia Dziwaka, zostać tak jak było. Dziękujemy bardzo serdecznie za oglądanie, ja byłem Michałem.
<laughs> Michałem!
Dobra, dobra, to był Patryk, dziękujemy na razie i cześć!
Znowu ten. To ja byłem Michałem!
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.